Powiedz, jakie były twoje początki, jeżeli chodzi o jeźdźca? Jak to się zaczęło wszystko?
A więc zaczęło się w wieku 13 lat, kiedy trafiłam tutaj do stajni i <laughs> zaczęło się od tego, że w wieku 13 lat trafiłam tutaj do pani Beaty Dzikowskiej jako naprawdę świeży jeździec, nieumiejący, nie potrafiący praktycznie niczego.
Głośniej.
I Beata pokazała mi, jak to wygląda praca z młodym, w ogóle z końmi i zaczęłam się to rozwijać. Oczywiście nie było łatwo, były upadki, były wzloty, było parę wzruszeń, momentów i oczywiście płaczu. Potem w wieku 14 lat, z racji, że nie miałam wystarczających umiejętności jednak na te bardzo trudne młode konie arabskie, szczególnie często powyścigowe, które wtedy tutaj były. Zaczęłam szkolić się u pani Oli Jasi Schulz i kiedy już miałam tę bazę, którą mogłam nauczyć młode konie czegoś, zaczęłam tutaj jeździć i jeszcze niecałe, w wieku 15 lat, niecałe, bo chyba dzień przed moimi urodzinami, wystartowałam w swoim pierwszym rajdzie właśnie tutaj w tym miejscu. No i tak to się zaczęło i krąży do tej pory, no. I zaczynam właśnie teraz starty międzynarodowe i mam nadzieję, że to się pójdzie w dobrą stronę. No.
W Mistrzostwach Polski Młodych Koni startujesz w tej chwili sześcioletnim koniem Wielki Aleksander o takiej domowej nazwie Aleks.
Tak jest.
Opowiedz nam o nim.
Alex jest bardzo fajnym koniem, takim umięśnionym. Nie jest może największy, ale jest taki naprawdę byczy, jak to wszyscy mówią na niego. Jest bardzo miły, sympatycznym koniem do jazdy. Jest właśnie też po torach. Przyjechał do nas w tym roku zimą, gdzie jakby musieliśmy go odkarmić i zaczęliśmy na nim właśnie startować. No i właśnie jutro mam nadzieję, że pokażemy jego możliwości, bo naprawdę jest bardzo dobrym koniem rajdowym.
Czyli generalnie nie myślisz o zmianie dyscypliny, pozostajesz przy sportowych rajdach konnych, pozostajesz przy klubie jeździeckim Champion i Beacie Dzikowskiej.
Tak, zdecydowanie jest to mój autorytet niepodważalny i naprawdę wiele się tutaj uczę do tej pory i w ogóle nie myślę o zmianie dyscypliny. Właśnie im bardziej wchodzę w ten świat, tym bardziej mnie on kręci, tym bardziej podoba mi się to, co robię, więc mam nadzieję, że będę mogła kontynuować tą przygodę i może niedługo jeszcze się rozwinąć bardziej i wystartować w jakimś wyższym konkursie jeszcze.
Cel jest taki.
Tak jest.
Dziękuję. Dziękuję.
Jesteś od lat najlepszym zawodnikiem polskim trenującym za granicą. Powiedz coś o sobie, powiedz o swoich początkach, ale także o tym, co teraz robisz, gdzie jeździsz. Kolejne będzie pytanie o trening, ale to, że tak powiem, druga.
Więc moje początki były bardzo podobne do Weroniki. <laughs> Tak naprawdę. Moja przygoda z rajdami zaczęła się przez przypadek. Był to taki przypadek, że zaczęłam w ogóle swoją przygodę z jeździectwem w takiej maleńkiej stajence gdzieś tam w Łodzi, nawet już nie pamiętam gdzie, którą później zamknięto. No i rodzice znaleźli mi coś bliżej domu, gdzie była stajnia KJ Champion, tylko to jeszcze było za czasów Rafała Ciesiewskiego. Także moja przygoda zaczęła się tam. Tam poznałam Beatę Dzikowską, która też tam trzyma konie. No i tak praktycznie po dzisiaj zostajemy w przyjacielskich kontaktach. <laughs> No.
Czyli jeździłaś w Polsce, zaczęłaś w Polsce startować w sportowych rajdach konnych.
Tak. Tak, później Beata tutaj, tak, Beata wybudowała właśnie tutaj ośrodek. Przenieśliśmy się właśnie tutaj wszyscy razem. Beata dała właśnie możliwość treningu na takim koni CERT, który wygrał również Mistrzostwa Polski na 160. Także też bardzo, bardzo dużo zawdzięczam im.
Im, czyli i koniowi, i Beacie.
Znaczy Beacie, wiadomo, Beacie, Maćkowi, że praktycznie no, wszystko zaczęło się dzięki im, tak?
<laughs> Mhm.
Po czym nastała taka sytuacja w moim życiu, że skończyłam studia. No i był moment na decyzję, tak? Co zrobić? Albo w jedną stronę, albo w drugą. W tym samym czasie dostałam właśnie szansę, propozycję pracy dla jednego z najlepszych trenerów na świecie, dla Hiszpana Jaume Puntidax.
Jeszcze raz, powtórz.
W tym samym czasie właśnie, kiedy był ten moment zastanowienia, tak, co robić dalej, dostałam propozycję pracy dla najlepszego, moim zdaniem najlepszego trenera na świecie, Hiszpana, tak, rajdowego, jest to Hiszpan Jaume Puntidax, jest to mąż Marii Alvarez Ponton, wielokrotnej mistrzyni Europy i świata.
Rajdowego.
No i to był taki krok do dużego świata rajdowego, tak? Więc wyjechałam z kraju, zaczęliśmy właśnie współpracę w Emiratach.
Oni stacjonują na miejscu w Emiratach, tak?
No, tak, wtedy tak, natomiast teraz już wrócili do Hiszpanii, no, ja zostałam. <laughs>
Aha. Czyli jak rozpoczynałaś w Emiratach pracę u nich, ile w stajni było koni stricte rajdowych i jaka była zasada? Czy trenują młode konie, czy interesują się młodymi końmi w Emiratach, czy są to już konie starsze?
Głównie mieliśmy już konie starsze, które zrobiły kwalifikacje w Europie, także one już miały swoją taką bazę treningową zrobioną i w Emiratach już były stricte trenowane na prawdziwe, poważne starty z prędkością, na takie prawdziwe wyścigi.
Młodych koni praktycznie no nie mieliśmy. Takie najmłodsze to były może jakieś 8-9-letnie.
Mhm. A teraz powiedz mi, teraz o tej stajni opowiedz, w której jesteś.
Tak. Rok temu właśnie, tak dokładnie rok temu zmieniłam stajnię. Teraz pracuję dla stajni MRM. Jest to jedna z najlepszych stajni rajdowych w Emiratach i myślę, że na świecie. Także już mamy rajdy tak na naprawdę wysokim, wysokim poziomie. No, powiem, no nie jest łatwo, jest dużo presji.
Presji na wynik?
Presji na wynik, no na wszystko, tak? No wiadomo, jak się już pracuje z taką stajnią, czy w ogóle uprawia się jakiś sport na tak wysokim poziomie, to zawsze jest presja, tak?
Mhm.
Natomiast no robię to, co kocham. Jest świetnie. Na ten moment wszystko jest super.
A powiedz mi, w jaki sposób wybierają konie spośród wszystkich koni czystej krwi arabskiej, które są hodowane, no nie tylko we Francji, no, nie tylko w Europie. W jaki sposób następuje dobór tych koni?
Znaczy tam konie generalnie są, można powiedzieć, są z całego świata. Nie ma to, że tylko z Francji. Mamy konie z Francji, mamy konie z Polski, mamy konie z Urugwaju bardzo wiele, z Argentyny, z Australii. Są to głównie konie czystej krwi arabskiej, ale również angloaraby, ale z większością jednak krwi arabskiej.
Mhm.
Co ciekawe właśnie, jak zaczniemy się tak przyglądać tym rodowodom wszystkim, zawsze gdzieś tam to wychodzi jednak gdzieś tam z Polski linii.
Jakiś polski Arab.
Dokładnie, zwłaszcza właśnie te urugwajskie, jest bardzo dużo.
A powiedz mi w takim razie, jak na tym poziomie, czyli generalnie wygląda twój dzień? Typowy dzień jeźdźca, który tak jest.
Typowy dzień w pracy?
Wstajesz o której, ile koni jeździsz, w jaki sposób, tak żeby coś powiedzieć ludziom z Polski, którzy się interesują sportowymi rajdami.
Więc typowy dzień w pracy wygląda tak, że w zależności od pory roku, ale okay, powiedzmy tam zimą, gdzie mamy pełnię sezonu, zaczynamy pracę o 6 rano. Jeździmy mniej więcej 2-3 konie. To jest mniej więcej, w zależności od treningu, wiadomo, od długości treningu i tak dalej. Kończymy też różnie, albo o 10 rano, albo czasami o 12. Później jedziemy do domu, odpocząć, coś zjeść i znowu jeździmy po południu. Zaczynamy gdzieś około godziny 15 albo 16, jak jest gorąco i gdzieś mniej więcej do 18, 18:30.
A na czym polega ten trening w przypadku koni, które startują w zawodach 160 km?
Jak to powiedzieć? Konie, które startują na 160, Wiadomo, jest to trening bardzo objętościowy. Zazwyczaj muszą zrobić jakieś starty wcześniej, które są jakby startami przygotowującymi. Jeżeli takiej możliwości nie ma, no to musimy te kilometry wyrobić w domu, tak? Także taki cykl treningowy wygląda, że na co dzień chodzą po prostu lekkie jazdy podtrzymujące albo bardziej siłowe w kopnym piachu. Natomiast raz na, powiedzmy, na 2 tygodnie robimy jakiś właśnie taki objętościowy trening.
Czyli?
Też zależy od czy to jest początek sezonu, czy koniec, czy ten koń już coś miał zrobione wcześniej, tak? Ale mniej więcej jest to jakieś 40 albo 50, albo 60 kilometrów.
Ale jednym chodem czy różnymi chodami?
Galopem. Wszystko galopem.
40 kilometrów galopem non-stop i czy tempo jest różne, czy jest to monotonny, jednostajny wysiłek?
Wszystko galopem. Jednostajny wysiłek. Jednostajny wysiłek.
Czyli równe, rytm równy, po to, żeby...
Równy. Koń musi być zrelaksowany, on nie może tracić energii na jakieś tam zrywy, płoszenia się i tak dalej. On ma równo iść.
Mhm. Jakie plany na ten sezon i na następny?
No wiadomo, to zależy od stajni, od trenera, jakie ma plany związane ze mną. Normalnie zaczynamy sezon gdzieś w listopadzie. Wcześniej pewnie będziemy mieć jakieś kwalifikacje, jakieś tam enki, petki. Natomiast pierwszy ważny start mamy w listopadzie 120. No zakładam, że będę jechała wszystkie te ladies race, czyli te wyścigi tylko dla kobiet. Wydaje mi się, że również normalne 120 takie mieszane, ponieważ w tamtym sezonie również obsadzano mnie na takie zwykłe 120. Pewnie jakieś 160. Także,
Czyli w Emiratach masz rozdzielone zawody dla mężczyzn i dla kobiet?
znaczy, nie, to jest tak. Są dystanse 120 km, znaczy w ogóle wszystkie starty są dla wszystkich, tak? To jest 120, 160, natomiast są starty tylko i wyłącznie dla kobiet, bo wiadomo, to jest, wzięło się z tego, że to jest inna kultura, więc zorganizowano starty tylko i wyłącznie dla pań, które mają zapał dla rajdów, no i tak to zostało.
Dla pań.
Były one na krótszym dystansie kiedyś na 100 km, natomiast teraz już robią na 120.
I ile dziewczyn startuje?
Bardzo wiele. Sama się zdziwiłam.
Bardzo, naprawdę w kulturze, która jest taka bardzo męska?
Bardzo, bardzo, bardzo. Sama się zdziwiłam, naprawdę. Bardzo wiele.
Mhm. Powiedz mi, w jaki sposób, to już będzie ostatnie, jedno z ostatnich pytań, w jaki sposób dyskutujecie na temat kondycji konia, czego mu brakuje, Co należy zrobić, jak zwiększyć trening? Chodzi o to, o twój kontakt z trenerem.
To wychodzi wszystko w treningu, tak? Po każdym treningu sprawdzamy ruch, sprawdzamy metabolizm, mamy lekarza, który pracuje z nami.
Co to znaczy? Sprawdzacie, bierzecie próbki krwi?
Również mamy lekarza weterynarii, który pracuje z nami 7 dni w tygodniu, 24 na dobę. Także te konie są kontrolowane non-stop po każdym treningu, są sprawdzane w ruchu, mają sprawdzaną krew, wszystko jak schodzą z tętna. To wszystko wydolnościowo, dokładnie.
Wszystko wydolnościowo po prostu, żeby kontrolować.
Jeżeli istnieje jakiś problem, szukanie, dlaczego na przykład ten koń schodził dobrze, a teraz źle, co należy zmienić, co należy podciągnąć.
To jest wszystko wspólnie dyskutowane, tak?
Tak,
Co powiedziałaś, słuchaj dziewczęta, co powiedziałobyście polskim miłośniczkom rajdów i miłośnikom oczywiście?
dokładnie.
Dlaczego powinny startować w tej dyscyplinie? Weronika.
Oj, jest to dosyć ciężkie pytanie. No dla mnie to jest przede wszystkim bliższe natury. Jednak pojechanie w teren i jakby ta więź z koniem, kiedy jedziesz cały czas dystans z nim, jakby jedziecie razem po coś i bardzo no jest to coś niesamowitego. Chciałabym zachęcić, no przede wszystkim
Jest kontakt, bezpośredni kontakt z koniem, dłuższy. Wszystko się dzieje na, że tak powiem, w lesie, na drogach. To nie jest 3 minuty na parkurze, czy półtorej, czy 2 minuty na czworoboku.
tak. Jest to jednak bardzo długi odcinek, gdzie musi być to zaufanie, jednak musi też być taktyka, którą musisz dużo wiedzieć o swoim koniu, żeby jakby dobrze rozłożyć jego siły.
Mhm.
I jednak jazda w terenie, gdzie musisz patrzeć na to podłoże, czy grząsko, czy nie. Jest to jednak też konkurs ścigany, więc jest ta nutka rywalizacji, jest dużo koni, jakby każdy chce wypaść jak najlepiej, każdy chce pokazać swojego konia w jak najlepszy sposób, więc jest to bardzo fajne, szczególnie dla fanów koni czystej krwi arabskiej, gdzie jest to pewien rodzaj wyścig, tylko dużo dłuższy, gdzie jednak nie tylko liczy się przejechanie w jak najszybszym czasie, a jednak trzeba patrzeć na wiele aspektów tego. Jest wielka satysfakcja, kiedy konia wytrenujesz od zera i jednak on spełnia wymagania i zajmuje jakieś tam miejsca na poziomie, przede wszystkim kończy zawody w zdrowiu.
Mhm.
No bo to jest tak naprawdę główny cel, jadąc na młodym koniu, bo takie głównie mamy w stajni u nas.
często potorowe. Naszym celem przede wszystkim jest, żeby ten koń to polubił i był zdrowy, więc jeżeli udaje mu się ukończyć, często w ciężkich warunkach, bo na przykład pada, tak jak teraz aktualnie, jutro prawdopodobnie będzie dosyć grząsko, więc żeby przyjechał w zdrowiu, nie gubiąc, nic sobie nie robiąc, to jest dla nas taki główny cel. I jest to fantastyczne uczucie, kiedy przejeżdżasz długi odcinek i jesteś w stanie, przejeżdżasz 80 km i koń jest zdrowy, dobrze się czuje i jednak przejechaliście to razem.
I zadowolony.
Tak.
Myślę, że to jest taka jedna z dyscyplin, gdzie rzeczywiście musisz bardzo słuchać swojego konia. Wiadomo, on nie mówi do ciebie, tak? Ale najmniejsze sygnały trzeba go dobrze czytać. Wiadomo, muszę rozłożyć siły na cały dystans i żeby nie popełnić jakiejś gafy, żeby pojechać na początku za szybko, a później nagle już nie ma czym.
Mhm.
Tak. Każdy koń jest inny, każdy potrzebuje czegoś innego, każdy...
Dokładnie. Dokładnie. No, konie są jak ludzie, wiadomo. No, jedne lubią się ścigać, jednak psychika tutaj jest, wydaje mi się, że poza budową, predyspozycjami, to psychika jest jednak bardzo, bardzo ważna tutaj.
Aha. I waleczność. Mhm.
Więc co z tego, że ma się wszystko, ma się świetne predyspozycje, nogi, tętno, ma się konia, który po prostu nie ma tego czegoś, frajdy ze ścigania, tak?
Mhm.
Bo jeżeli jemu to nie sprawia przyjemności, to też tak na siłę to nic z tego.
I to też nam nie sprawia przyjemności, kiedy to my musimy pchać cały czas konia i tak naprawdę...
Dokładnie. On musi też to lubić.
Tak.
Mhm.
On sam musi jakby poczuć tą rywalizację, adrenalinę i właśnie to jest fantastyczne, kiedy koń to po prostu lubi. Ty jedziesz na nim i jesteś świadoma tego, że on jedzie z tobą, z chęcią.
Jemu też to sprawia przyjemność, tak jak i
Tak.
Dokładnie.
tobie.
Że jedziecie razem i...
Też jeździłam na różnych koniach, na przykład miałam takie sytuacje, że zbliżamy się już do punktu, gdzie musimy finiszować, tak? Mamy te 300 metrów do linii finiszowej i na przykład raz zasiadałam konia, gdzie już wiem, że on może ma świetną energię, super energię, świetne predyspozycje, natomiast prosisz go, żeby poszedł, a on nie chce mi się. <laughs> Inny natomiast tylko czeka na ten moment, tylko mówi tak, czy już?
Aha.
Czy ja już mogę? Mówię, dobra, teraz. <laughs> Także no to jest, wiadomo, psychika jest bardzo ważna.
Czyli co, Weronika, wszystkiego najlepszego jutro.
Dziękuję.
Powodzenia. Kamila, ty powiedz coś też, że tak powiem, dla naszych widzów i tych, którzy cię wszyscy...
Może tak wracając, rozmawialiśmy o tym treningu, ja powiedziałam, że tam głównie galopem jeździmy, tylko żeby nie było, że po tym wywiadzie nagle wszyscy zaczną galopować, wiadomo ile, tak?
Mhm.
Bo ja mówię o koniach,
Nie, nie, nie. Chodzą już w zaawansowanym treningu.
które są już zaawansowane, mamy konie, które mają po 14-15 lat i takie nawet i wciąż chodzą.
I wciąż?
Ja startowałam sobie na koniu, który miał 18, także to nie są pięciolatki, tak?
Tak, tak.
To wiadomo, trzeba zrobić bazę, je przygotować do tego
Tak.
Mhm.
wszystkiego.
Trzeba pamiętać, że
Także kusić spokojnie.
Trochę kenterka i z czasem wszystko przyjdzie, tak? Nie to, że od razu robimy tam godzinę galopu, <laughs> tak?
Nie, trzeba pamiętać, że młode konie przede wszystkim trzeba zapoznawać, jak z dzieckiem, bo to one są konie raczkujące, które dopiero poznają teren, nie wiedzą jeszcze jak
Dokładnie, trzeba je uczyć. Poza tym przy wysokim sporcie koń nie może się stresować sytuacjami typu, nie wiem, polewanie wodą, zdejmowanie siodła, nagle tłum dookoła. On musi być z tym oswojony, to musi być dla niego normalne.
Mhm. Dziewczyny, bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.